Ale jest pięknie na dworze. Cody, idziemy na spacer. <laughs> Spacer wreszcie! <laughs> No i co? Pójdziemy sobie trochę pochodzić, tylko ja i ty się trochę dotlenimy. Spacer, spacer, jazda! Ty jakiś chory jesteś? No co jest, malutki? Nie, dobra, ja tam pas. No dalej, chodź, pochodzimy sobie z godzinkę. Gościu nic nie mówiłeś, że jest tak zimno. Ja na dwór bardzo chętnie, ale nie w ten mróz. Już tutaj czuję, jak pachnie chłodem.
No dalej, dostaniesz smaczka.
A sam sobie jedz te smaczki. Książę sobie najeczki założy i może chodzić. Ty w łapie nie marzniesz. A ja mam tylko delikatne futerko, które nie jest przystosowane do takich srogich temperatur.
Nie jest nawet poniżej zera, jest przyjemnie.
<laughs> Dalej wyłaź, przecież musisz się załatwić. To ty się sam załatw na tym zimnie, a ja zrobię w domu. Pozdrawiam. Wróciliśmy!